Witam w kolejnym dniu słonecznym, dlatego dzisiaj wybieram się na plażę i typowy relaks. Plaża w Hoi An jest, znaczy plaża w Da Nang chyba tak się nazywa. Oddalona jest około 5 km od Hanoi. Hoi An, przepraszam. Można tu się dostać oczywiście grabem, samochodem, można wynająć nawet rower sobie. A jak ktoś ma dużo czasu, ma chęci, żeby pochodzić, to może oczywiście się przejść spacerkiem. No i co, pierwszy raz się wykąpiemy w morzu, będąc już 2 tygodnie w Wietnamie. Ale oczywiście mega, no widać, że tutaj już też turyści przyjeżdżają i po prostu dużo jakichś stoisk takich. O, plaża się nazywa Anbang. Tutaj nawet siłownia. <laughs> <clears throat> No, plaża się nazywa An Bang. To jest jedno z najpopularniejszych plaż i podobno jedna z najpiękniejszych plaż w całym Wietnamie. No a tak się prezentuje.
Nãy dạ long nhông ngoài đường kìa.
I tu są charakterystyczne łódeczki z wioski Coconut Village. No powiem tak, plaża. Oczywiście jak plaża. Piasek gorący. <laughs> No więc dzisiaj spędzimy sobie tutaj dzień odpoczywając. Widoczki ładne, nie powiem. Takie moje spostrzeżenie, że oczywiście tam, gdzie mnóstwo jakichś restauracyjek, leżaków i w ogóle, to plaże czyste, a jak już się odejdzie kawałek dalej, no to widać po prostu kupki śmieci. Tu teraz nie ma nikogo. Tam są takie ala wydmy, nie wiem, czy będzie widać, ale po prostu są no, śmieci tam pod tym leżą, więc tak nie fajnie, a tutaj, gdzie typowo pod turystów, no to wiadomo, ładnie, czysto, więc a tak to no powiem tak, plaża jak plaża. Jeżeli to jest jedna z najpiękniejszych w Wietnamie, no to są na pewno piękniejsze na świecie, chociażby w Tajlandii. Woda ciepła, jakby to kogoś interesowało, w lipcu pierwszego albo drugiego. No i co? Tylko relaks.
No, w sumie nie poruszałem jeszcze ważnej kwestii odnośnie jedzenia w Wietnamie. W Hanoi, przepraszam, w Hoi An mogę polecić Chon Hoian, czyli to jest taki market, gdzie po prostu panie mają takie swoje lokalne kuchenki i po prostu gotują. I uważam, że jest to mega miejsce ze względu na to, że nie ma tam praktycznie ludzi, bo wokół znajdują się same restauracje, bo to jest praktycznie w samym centrum Hoi An i po prostu ludzie wolą iść do restauracji, a nie do takiego, to jest taki ala hangar i tam są po prostu w środku kuchnie stworzone i taki street food. I dosyć, że jest tanio, taniej niż w restauracjach, no to po prostu jest mega przepyszne jedzenie, więc mega polecam to miejsce, a tym bardziej, że te panie po prostu są przemiłe tam. Ale odnośnie jedzenia jeszcze, no to co na pewno ze zup, no to popularna zupa pho albo bancha jest dosyć, mi osobiście smakowała i polecam. To takie charakterystyczne zupy w Wietnamie. Banh mi, czy coś takiego, tak to się wymawia, może być, może źle wymawiam, nie wiem. Jest to taki typowy ich sandwich, gdzie jest tam surówka, w zależności z czym sobie wybierzemy, może być to jajko, kurczak lub jakieś inne mięso. Do tego jest sos chili i to jest w takim sandwichu, więc to warto też spróbować, to jest ich takie lokalne jedzenie. A jeśli chodzi o jakieś tam słodycze, to w Sapie jest dosyć popularne ciasteczko kasztanowe. Nie jest zbytnio słodkie, więc to na pewno warto też spróbować. No i wszelakie różnego rodzaju makarony, ryże i oczywiście owoce morza. No jest to dosyć tutaj mega popularne, przyprawy. Chociaż muszę powiedzieć osobiście, że Jedzenie w Wietnamie nie jest takie ostre na przykład jak w Tajlandii i nie używają tutaj też tylu przypraw, co w Tajlandii. Jeszcze tutaj mi się nie zdarzyło, żebym zjadł coś mega ostrego. Nawet ten sos chili, gdy się pytałem pań, czy to jest ostre, to mówiły, że nie. I rzeczywiście to w ogóle nie jest ostre. Więc naprawdę no, nie używałem tu tyle przypraw, co na przykład w Tajlandii. Hello, thank you. No i o, jeszcze co można tutaj w Hoi An spróbować? No to lokalny papier ryżowy smażony, coś takiego. Jest to podawane z jajkiem, z jakimiś warzywami, jakieś tam mięsko. Warto spróbować coś innego. Coś innego na pewno. No i oczywiście wszelakie soczki, herbatki popularne. Jakieś coconut cake i oczywiście tu jest popularny. O, tutaj jest ten papier ryżowy i oczywiście jakieś, oni tutaj się zajadają ogólnie takimi parówkami w cieście. Dodatkowo spróbowałem, z racji, że nie jestem zwolennikiem jedzenia takich parówek, to osobiście mi nie przypadło. Ale to jedzenie to już jest kwestia gustu i tym nie będę polemizował. Okay.
Witam w kolejnym dniu z Hoi An. Nie wiem, czy mnie słychać, mam nadzieję, że tak, bo trochę wieje. Co? Poświęcam kolejny dzień na odpoczynek. Typowo Hoi An traktuję wypoczynkowo, a nie zwiedzam zbytnio za dużo. No i co? Teraz z przepięknymi widokami, gdzie można zobaczyć pola ryżowe. Jadę sobie rowerkiem. Wynająłem rowerek na cały dzień za 40 tysięcy wietnamskich dongów. To jest, nie wiem, 7 zł może. No i co, jedziemy. Jadę sobie na plażę. Odpocząć, wykąpać się. I co, trzeba korzystać z tego pięknego słońca, wysokiej temperatury, bo myślę, że już do końca wyjazdu może czasami no mogę czasami już nie poleżeć sobie na plaży i odpocząć, bo raczej będzie zwiedzanie i nie będę miał dostępu. Ale no przynajmniej te 3-4 dni o sobie wjedziemy tutaj. 3-4 dni odpoczynku takiego na pewno się przyda. Co, teraz wjeżdżam tutaj sobie, się przejadę po wioseczkach i można zobaczyć pola ryżowe. Tutaj widać, że te pola ryżowe są dopiero tak jakby na wstępnym etapie rozwoju, że tak powiem, ale też są oczywiście zwierzątka, które po prostu tutaj pracują. Bawoły chyba, o ile dobrze pamiętam, co mówili.
No i co? No i to w sumie tyle. Przez ostatnie 2-3 dni nic się nie działo zbytnio. Typowy odpoczynek. A co? No właśnie wczoraj albo przedwczoraj minęły 2 tygodnie podróży. Był lekki kryzys zmęczeniowy. No a dzisiaj praktycznie ostatni pełny dzień w Hoi An, bo jutro o godzinie 22 z Da Nang mam wylot do Ho Chi Minh City, więc pewnie będę o 12 w nocy. I planuję na Ho Chi Minh City plus tam no może Deltę Mekongu 3 dni. No i potem uderzamy już do Kambodży. Mam nadzieję, że się uda, bo taki jest plan. No a następnie co? Wracamy do Tajlandii. Spędzimy jeszcze kilka dni w Bangkoku. I tyle. I będzie czas powrotu najpierw do Bahrajnu, gdzie mam nadzieję też mi się uda spędzić jeden cały dzień w Bahrajnie. O, tu można nowoczesny domek. No, cały dzień w Bahrajnie, no i co? I potem wracamy do domu, po prostu do domu. No i to by było na tyle. A tutaj można zobaczyć, nie wiem, czy będzie widać. Pani, pan zbiera po prostu sieć, która jest rozłożona na całej długości, bo widać. No to... O, i właśnie wyciągnęła jakieś rybki.
No i witam w kolejnym dniu. Znajduję się na lotnisku w Da Nang. Kilka dni relaksu się przydało. Teraz dojechałem tutaj jakimś busikiem z lokalnego biura podróży. Koszt było 110 tysięcy dongów, czyli niecałe 20 zł. No i taki tip, że Grab kosztował bodajże 150 tysięcy, motor oczywiście. To była najtańsza opcja, więc taki tip, że po prostu trzeba chodzić i pytać się od biura do biura i gdzieś kiedyś trafi się mega tanie. No, mam, nie wiem, z 3 godziny może do wylotu. I co, teraz trzeba zrobić lekki remont w plecaku, to co najcięższe <laughs> powyciągać, ubrać buty pierwszy raz od 2 tygodni, żeby zmieścić się w limitach kilogramowych, bo mamy tylko 7 kilogramów, więc wszystkie najcięższe rzeczy trzeba po prostu władować w siebie to, co się da. No i co, czekamy i dzisiaj będziemy w sumie jutro już przed pierwszą bodajże w Ho Chi Minh City. Tam mamy nocleg od razu przy lotnisku. I co, no i zwiedzamy. Planuję w Ho Chi Minh spędzić 3 dni. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. No a później uderzamy do Kambodży.
No i to w sumie tyle z takich ciekawostek. Przez ostatnie dni to był typowy relaks. No a teraz co? Robię porządki w plecaku i widzimy się już jutro w Ho Chi Minh. A, no i nie dopowiedziałem jednej ważnej kwestii. Do Ho Chi Minh ze względu na to, że jest to tutaj z Da Nang bardzo daleki dystans i nawet w lokalnych biurach nie jeżdżą po prostu ani żadne autobusy. I ze względu też na czas po prostu wybrałem samolot, bo raz, że jest to mega tania opcja, bo koszt wyniósł mi około 160 zł. Więc no, polecę, nie wiem, z godzinę, półtorej może coś takiego. A tak, jeżeli chciałbym, można pociągiem dojechać ogólnie, ale podróż trwa około 20 godzin bodajże, więc bym stracił jeden cały dzień. Więc dlatego wybrałem po prostu samolot, bo raz, że się opłaca po prostu, a raz, że czasowo, a druga sprawa, no to, że czasowo po prostu wyjdę lepiej na tym, niż jakbym miał jechać pociągiem czy autobusem, chociaż autobusy nawet nie jeżdżą, bo to jest po prostu zbyt daleka odległość i nawet w żadnych biurach nie mają po prostu nic, nie mają po prostu ofert żadnych nocnych autobusów do Ho Chi Minh City, więc to jeszcze taki krótki dodatek.